Zatrzymujemy się na środku drogi, sponiewierani, nie wiemy, co robić. Lawina pytań zasypuje nam głowę. Nie potrafimy serca wyrazić słowem. Jesteśmy spokojni, naiwnie wolni, a kiedy wiemy, o co chodzi, ty i ja będziemy wiecznie młodzi. Siedlce!
30 lat minęło. Jak to dzisiaj wygląda? Czy dalej jest ta sama energia? Jak to czujecie?
To nie nam oceniać, czy jest ta sama energia, to trzeba by wziąć ludzi, którzy gdzieś tam widzieli nas na przestrzeni tych 30 lat, obserwowali rozwój zespołu, czy jest progres, czy jest regres, bo nam jest trudno obiektywnie powiedzieć, czy jest ta sama energia, czy nie. My, jeżeli przestaniemy czuć energię, przestaniemy czuć emocje związane z graniem koncertu, z graniem muzyki, to najnormalniej w świecie zawiesimy to na kołku i mamy jakby jeszcze przed sobą trochę życia, więc mamy różne pomysły na to, co dalej robić. Na razie póki coś to się nie zanosi, żeby tak było. Dlatego, bo z jednej strony koncerty cały czas nam przynoszą dużo radości i dużo zabawy, fanów dużo i spotkania z ludźmi, którzy się bawią pod sceną na koncertach. Z drugiej strony robienie muzyki też nas kręci dalej, nie ma czegoś takiego, że to się nam znudziło. Obecna władza w Polsce dba o to, żeby tematów do tekstów było dużo, więc też nie ma problemu z tekstami, z liryką, bo jakby tematy się rodzą z życia. Dzisiaj jest, że tak powiem, dbają o nas, ja się cieszę, bo w ogóle trzeba pochwalić, że jak politycy dbają o artystów, to jest rewelacyjnie, dbają właśnie tak, że tekstów jest co niemiara, więc to mnie też cieszy, bo to też już mam, co najmniej jak te 4 lata będzie teraz to wszystko się trwało, to ja tekstów napiszę na 3 płyty, także to już też jestem zadowolony, bo już się bałem, że mnie będzie czekać nostalgia i znudzenie i brak tematów. Tematy się pojawiły. Wiesz, jeżeli ma się dla kogo grać, ma się pomysły na muzykę, to jeszcze trzeba mieć o czym śpiewać. A teraz jest, to ja jestem zachwycony. Ja się najbardziej cieszę z tego, że pod sceną 95% publiczności jest młodsza niż nasz zespół. Czyli nie młodsza od nas, tylko w ogóle od kapeli, która ma 30 lat. Więc to tylko oznacza, jak samolot ma do pokonania bariery dźwięku, tak każdy artysta ma do pokonania barierę czasu. Nam się tą barierę czasu udało pokonać, skoro po 30 latach pod sceną jest mało ludzi starszych od tego zespołu, czyli nie jesteśmy kapelą jednopokoleniową, tylko raczej jesteśmy zespołem, który łączy i pokolenia, i różnego rodzaju style, i różnego rodzaju postrzegania rzeczywistości. I to bardzo dobrze. Ludzie powinni się łączyć, nie powinni się dzielić.
España, México, Perú, Bolivia, ¡qué bien! Para pa pa, ra para pa para para, ra para pa para para, ra para pa pa.
W latach 90. Moim zdaniem Siedlce miały swoje złote lata koncertowe. W kinie Podlasie były koncerty, które pękały w szwach. Był, pamiętam, plebiscyt Tygodnika Siedleckiego i pojawiały się takie kapele jak Wilki, jak Klosterkeller czy Farben Lehre wtedy. My tam graliśmy razem z tymi zespołami. Zresztą nomen omen tutaj poznałem Gawlińskiego, z którym teraz się kolegujemy, a poznałem go 22 lata temu <coughs> w Siedlcach w kinie Podlasie. Tak nomen omen. I ten sentyment się wziął z tamtych lat, czyli sprzed 20 lat. W tej chwili jakby to jest tak, że wracamy tu zawsze chętnie, no bo i pamiętamy te stare koncerty, ale to nie znaczy, że te nowe nie przynoszą też radości, bo też jest dużo radości. Od jakiegoś dziesięciolecia czy dwudziestolecia strasznie przyspieszył czas w naszym przypadku, bowiem grając koncerty, wydając płyty, to wszystko tak szybko przemija, kiedy gramy praktycznie 100 koncertów rocznie, że człowiek nie zauważa, minęło te 30 lat, więc jeszcze pamiętam, całkiem niedawno obchodziliśmy 25-lecie. Więc no to po prostu tak to już jest i trzeba się z tym liczyć, że czas już nie zwalnia, tylko teraz to raczej przyspiesza.
Fałszywi przyjaciele o wszystko są zazdrośni. Co nas nie zabije, na pewno nas umocni. A z tego, moi mili, morał taki płynie. Nie rozdziobią nas kruki, a kacza grypa minie. To tu, to tam, realizują chory plan, a ja te metody dobrze znam. Czuję się z tym młody! Para pa pa, ra pa ra pa pa ra pa ra, ra pa ra pa pa ra pa ra, ra pa ra pa pa. Para pa pa, ra pa ra pa pa ra pa ra, ra pa ra pa pa ra pa ra, ra pa ra pa pa. Nie śpicie! Rzadko tak się zdarza, błąkamy się po ślepych korytarzach. Może to magia, a może życia sens. Wierzyć w siebie i coś, co ważne jest. Ja wierzę w siebie i w ciebie. Ja wierzę w siebie i w ciebie. Ja wierzę w siebie i w ciebie. A ja wierzę w nas i magiczny czas. Czas nas omija, a życie to tylko taka mała, krótka Miękka chwila. Wystarczą oczy, ciepły uśmiech szczery i runą mury.